Jak głosowali Polacy. Już za chwilę zobaczymy sondażowe liczby mandatów w parlamencie. Już za chwilę zobaczymy procentowe poparcie dla poszczególnych komitetów wyborczych.
Dobry ma nastrój.
Za chwilę będą największe emocje w wyborczych sztabach.
15. Żeby tylko nie jak trzy lata temu, żeby nam nie przerwało połączenia.
Tak.
Połączenie
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Pięć, cztery, trzy, Idzie, idzie, idzie.
Oto pierwsze sondażowe
Jesteśmy!
Patrzcie ile Konfederacja.
Pięknie. 248, 248.
23, PiS 36,8%,
Bez nas nie będzie rządu.
Będzie lepiej.
200 mandatów, Koalicja Obywatelska 31,6%, 163 mandaty.
Jak to się liczy?
Trzecia Droga 13%, 55 mandatów. Nowa Lewica
13.
Ładnie im poszło.
8,6%, 30 mandatów.
193.
Konfederacja Wolność i Niepodległość 6,2%, 12 mandatów. Bezpartyjni 2,4%. Frekwencja w tych wyborach to prawie 73%
Słuchajcie. Słuchajcie, brawo. Słuchajcie, słuchajcie. Nie będę konkurował.
Zgaście to!
Ale powiem wam, jestem od wielu lat politykiem, jestem sportowcem.
Posłuchajmy.
Nigdy w życiu nie byłem tak szczęśliwy z tego niby drugiego miejsca.
Gadamy.
Wygrała Polska, wygrała demokracja.
Ciekawe co w TVP się dzieje.
Dobra, słuchajcie. Wygrała Polska, ponieważ 70% uprawnionych poszło i zdecydowało, że my będziemy rządzić. Opozycja będzie rządzić.
Tak jest, brawo!
248 mandatów jest po naszej stronie. Nasz wynik jest dobrym wynikiem.
Będzie więcej dla lewicy.
Będzie więcej. Będzie więcej.
Dla lewicy będzie więcej.
Mamy 30 mandatów i bez nas rząd nie zostanie utworzony. Brawo, dziękuję.
Brawo!
Dziękuję kandydatom, dziękuję wszystkim, którzy głosowali na naszą listę. Jesteście wielcy.
Kłaniam się.
Słuchamy dalej, a my...
Wygrali. Nareszcie, nareszcie.
Ja pójdę oglądać.
O.